Jest ze mną Leszy i Rowerem na Urbex.
Siema. Siema. Także lecimy.
Doszliśmy do głównego obiektu. No tak nie wejdziemy, bo jest żaden wejście. To jest jakby jakaś taka kuchenna winda.
Dużo muszek tutaj w ogóle jest.
Że tutaj była kuchnia, wiecie?
Cegły.
I kafelki są, także była chyba kuchnia, wiecie? Tam jest od komina jeszcze. Chwilę.
Tutaj jest zamurowane, zobacz. Całe wejście.
W łazience? To jest zamurowane.
I tutaj jest zamurowane i spalone belki leżą.
Tak. Właśnie. Co tam mamy w środku? Pokaż kotku, co mamy w środku też. O kurczę, to nawet jest korek, wiecie?
I patrz, że są płytki. Są oryginalne płytki jeszcze. Nikt tego nie pozdzierał. Tutaj mamy okna. I takie o pomieszczenie duże. Z jakąś drewnianą podłogą. I fajne drewniane drzwi. Także jak mówiłem, płytki są takie fajne, oryginalne, typowo jakby szkolne mi się wydaje. Tutaj mamy też jakieś pomieszczenie. Może techniczne, może nie. Mamy okna. I wow, ale dach. Strop. Tu już przegnite deski. Także uciekamy stąd. Dobra, tutaj nie będę wchodził, bo jest przegnite podłoga jest. Nie wchodźcie tam, bo podłoga się zawala.
Którym?
Tutaj.
Uważaj.
Uważać lepiej. Mamy przejście na górę, panowie. A to jest duże tutaj. Mamy w ogóle zamurowane wejście. Mamy bezpieczniki chyba jakieś. Drzwi ogromne, czerwone. Wow, cholera jasna. Nie zauważyłem tego. Uważajcie na głowę. Mamy okna. I mamy takie półkole fajne. I znowu patrzcie na dach. Przegnite deski zwisają. Tam mamy dalej przejście. Ale zobaczymy, co mamy tutaj. Pomieszczenie puste, także nic ciekawego. Tutaj tak samo. Mamy przejście dalej, chyba tam jest piwnica jakaś.
Ale to jest ogromne. Z zewnątrz to wygląda naprawdę wspaniale. Mimo że jest w takim stanie. Ale nie sądziłem, że to jest takie ogromne. Podłoga jest zalana. Mamy okna. Tutaj mamy zalany sufit trochę. Tam już nie ma. I tutaj znowu patrz. Rowerem tu jesteś? Chyba tam rowerem na Urbex poszedł. Tu mamy zalaną podłogę. Czyli tutaj gdzieś musi przeciekać. Tu mamy dziurę. Ktoś to rozwalił. Jaki tu jest korytarz. Zobacz, że cała podłoga jest zalana. Gdzieś to musi przeciekać. Tu były kible. Ale to jest ogromne.
No właśnie jakieś takie
Z zewnątrz to nie wydaje się takie duże.
jakby jest ten.
Tutaj też mamy jakieś pomieszczenia. Może to były gościnne pomieszczenia. Tu mamy wszystko zalane. Tu kolejne takie pomieszczenie. I tutaj w ogóle są okna zamurowane. Tu wszędzie były okna. To też wam pokażę, bo to jest takie ciekawe. Tutaj mamy ogromne pomieszczenie. Tutaj mamy spalone futryny, czyli to było w pożarze. Zresztą wcześniej widzieliście, mówiłem wam o tym. Tu mamy drzwi kolejne. I tutaj mamy... I tutaj był pożar. Mamy całą górę spaloną. I to jest chyba kominek. Tutaj mamy takie pomieszczenie ogromne. Całe spalone. I tutaj mamy kominek. Cholera. Dobra, to tylko jakieś szkło było, czy plastik. I tutaj mamy ogromny kominek. Piękny. Tutaj mamy kolejne przejście dalej. Tu mamy jakąś łazienkę. I tu chyba jakieś pomieszczenie techniczne. Tak mi się wydaje. Także pierwsze piętro jest ogromne. Zobaczymy teraz górę. Chociaż tak jak tutaj widzę, nie warto na górę wchodzić.
Wejdziemy, tylko że
Zobacz na sufit.
wiem, że nie schodów. Pokażę wam to ze schodów, jeżeli się da wejść.
Mamy kolejne przejście i kolejne pomieszczenie. Chociaż tutaj byliśmy. My stąd przyszliśmy. Okej. To jest takie ogromne, że już się pogubiłem. Naprawdę.
Tutaj mamy te pomieszczenia wszystkie. Wiesz, gdzie było wejście na górę?
Tam gdzieś chyba.
Gdzie? Ja się zgubiłem. Ja się autentycznie tutaj zgubiłem. Gdzie? Stamtąd to my w sumie przyszliśmy, więc tak może być. Tutaj jest to pomieszczenie. Tu też ktoś rozkopywał. Może samo się rozwaliło? No bo przez lata to raczej... Jezu, jak mnie wystraszyłeś. O, mamy. Tutaj jeszcze nie byliśmy.
Byłem, dlatego...
Tutaj było wejście, jest zamurowane. Uważaj na górze.
Nie wiem.
Cały dach się wali.
One są z betonu.
Dobrze, że schody są betonowe.
No.
I patrzcie na tą pajęczynę. Coś pięknego. Ale już tu jacyś byli, bo mamy graffiti.
Tak. O, tu dziura, uważajcie.
Ej, ale tutaj mamy nawet na dach wejście.
Oj.
Ale to jest odcięte chyba. Nie, trzyma się. Mamy, ej, drugi kominek. Czyli tutaj musiały też być pokoje. Skoro mamy drugi kominek. Nie będę tam wchodził, ale wam pokażę. Kominek mamy. Tam mamy przejście.
O, zobacz.
To jest beton dalej. Ale patrz, tutaj dziura jest już. Zobaczcie na sufit.
To możliwe, że to była kuchnia, tu było okienko do tam dół, coś takiego.
Tu na pewno była kuchnia, bo mamy kominek, czyli pokój gościnny.
A tutaj pewnie była
Tutaj nie wchodzimy, bo tu jest drewno. Ale tam widzicie właśnie, tak jak mówił rowerem na Urbex, mamy kuchnię. Mamy też tam na górze mechanizm.
O, mamy nawet drabinkę.
I to jest chyba... Ej, czy to jest żyrandol, panowie? Urbex Warszawa.
O kurczę, tylko tutaj jednak nie będziemy tutaj.
Chyba był żyrandol.
Nie za duże ryzyko tutaj.
Na górę chyba nie wchodzimy, nie?
Tu można spróbować, ale tylko pokazać.
Tak? Zobacz ten żyrandol, co to jest.
A nie, to coś szedł.
O kurde, zobaczcie tutaj.
Nie, nie będę tam szedł, bo jest zbyt stan techniczny nie za ciekawy.
Nie wchodź tutaj. Spójrz pod nogi.
Wiem, dlatego nie ryzykuję.
I tu bela się zawaliła jedna z góry.
Aha. Już zarosło.
Ale tam jest jakieś przejście. Tylko zabite.
No. No to pewnie to samo co tam.
Tak?
No.
Ja jestem... Rowerem na Urbex jest najlżejszy. Wbijasz tam? Dobra.
Także musimy wejść na górę, zobaczyć.
Na górę.
Tylko tu drewno jest, tu nie będę wchodził nawet.
Trzymasz mi panel?
Potrzymam ci panel. Wchodzisz na górę? Dobra. Szanuję.
Ja też nie.
Szanuję. Ja chyba wezmę czołówkę na czołówkę, czyli kamerę na czoło, bo tak to nie chcę ryzykować. Teraz trochę nie będę wam nic pokazywał, bo trzymam panel. Muszę tu pomóc.
Troszkę się w ogóle skoncentruję. Tutaj wolę nie wstawać.
Mógłbyś wejść na górę, bo są cegły.
Wolę nie, tu nie ma co nic ciekawego. Tego sami widzicie. I w ogóle przepaść tu. I tam jest przepaść. Więc chyba nie ma sensu.
Fenomenalnie to wygląda.
O, tak jest widok na plac Wschodni. Tylko popatrzcie na... O, dobra.
Anarchia to sposób życia.
Oj, gwoździk. Wiecie?
Dużo osób tu było.
Nie.
Ty jesteś najlżejszy, nie? Wbiłbyś się na balkon? Tam jest balkon.
Dzięki za... Teraz wchodzi rowerem na Urbex.
Aż to nagram. Rowerem na Urbex.
Tam nie ma za bardzo co ryzykować, że tak powiem.
Wlazłem po drabinie.
Także szybka eksploracja, panowie.
Także tutaj jest chyba najmniejsza płaszczyzna już.
Także tak to wygląda na strychu. Nie ma co wchodzić, bo jak widać w strychu jest podłoga jest dziurawa i nie ma co. Także sobie.
Dobra, tu jest małe cięcie. Także zatrzymałem na razie.
Zeszlibyście na dół, zobaczyli, czy tu są cegły, czy mogę tu wejść, bo chcę ten kominek pokazać ludziom.
Tam chociaż jakieś plakaty, po co to?
Weź zejdź tutaj.
Tu będzie sens jeszcze, to może spróbować, ale żeby się podpierdol.
No może spróbować, bo ja to się trochę cykam, nie? Ja z całym sprzętem ważę ze 100 kilo.
Ale co tam masz na
No kominek po prostu, masz tu przejście. To też warto niby pokazać.
Chłopie, masz materiał i tak będą wyświetlenia.
To nie dla wyświetleń robię, tylko dla pasji.
No to widziałeś, chłopie, przecież. Mordo. Dla wyświetleń też się robi.
No.
No.
A ten na dole kominek był sztosowy. Ej, widziałeś tą firanę tutaj oryginalną?
No i ja tam bym nie przechodził. Mordo, ja bym tam nie przechodził.
Masz.
Co? Nie.
Deski.
Ale spróchniałe.
No deski to deski, w takim miejscu nie warto. Także tutaj się z wami żegnam. Także to dzisiaj byłoby na tyle. Zwiedziliśmy sobie pałac. Ze mną był Urbex Warszawa i rowerem na Urbex. Do następnego.